Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę wam, znaczy dzisiaj będzie trochę, dzisiaj nie będzie żadnej prezentacji, tylko będzie klasyczny unboxing. Co jest w paczce, to zaraz zobaczycie. Dostajemy, tak jak zawsze, standardowe papiery. Do tego zaraz przejdę. Tutaj mamy kulki G&G 0,25, folia bąbelkowa i kolejna tajemnicza paczka, w której są kapsuły CO2. Ok. Jest ich około 20, zresztą zaraz wam, zaraz zresztą mogę wszystko wypakować i wam pokazać. Dobra, to może zacznijmy od tego, bo to jest praktycznie jeden, to jest gwóźdź programu. Jest to taki oto plecaczek. Tutaj mamy pierwszą kieszeń, taką mniejszą. Najzwyklejsza kieszeń, możemy tutaj coś wrzucić, co tam chcemy. Tutaj mamy miejsce, żeby sobie coś przyczepić, takie rzepy. Teraz ukazuje nam się kolejna kieszeń. Wszystko oczywiście jest na zamkach dynamicznych, czyli na suwakach. Oj, dobra. I w środku dostajemy camelback. Od razu w zestawie dostajemy camelback z rurką 3-litrowy, pojemność 3 litrów. Chyba to jest ten, który jakby trzyma stałą temperaturę w środku. No i mamy dziubek, przez który możemy, dzięki któremu jak ciągniemy z niego, jak tutaj pijemy, możemy stąd pić po prostu, nie bez wyjmowania ze środka. Powiem wam, że bardzo fajnie, że od razu dostajemy to w zestawie, bo nie chciałoby mi się kupować oddzielnie. A poza tym ten plecaczek jest naprawdę bardzo fajny i bardzo przyjaźnie wygląda.
No i to chyba by było na tyle. Teraz jeszcze mogę wam pokazać, że tutaj po boku mamy te paski mole. Na jednym i na drugim boku mamy te paski. Tutaj mamy też takie paski mole, tylko że w trochę większej wersji. I tutaj oczywiście na to, żeby się założyć sobie na plecy. I pas tutaj biodrowy. O. To dość ciężko zawsze wychodzi, nie chcę mi się tego teraz otwierać. To teraz tutaj kulki mamy i wyjmę nasze wszystkie kapsuły. No. A, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że w tej dużej kieszeni tutaj mamy jeszcze oddzielną kieszonkę, w którą właśnie wsadzamy ten nasz camelback, czyli jak to woli powiedzieć, bukłak na wodę, coś takiego. No i tak, to by było na wszystko w tym odcinku. Dzięki wam wielkie za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, to możecie zostawić jakąś pozytywną ocenę pod filmem albo dodać komentarz. To ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Cześć i na razie.